Chciałbym trochę kontynuować rozmowę z zeszłego roku, bo tam wspominaliśmy o tym, że nie tylko macie rzeczywiście swoje korzenie w Polsce, stąd się wywozicie, ale to jest też dla Was kluczowy, strategiczny rynek. No bo dlaczego jest to tak atrakcyjny biznesowo rynek? No bo wszyscy wiemy, ok, jesteśmy piątym największym rynkiem w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o kosmetyki, natomiast mniej o liczbach, a więcej o ludzi.
Bo wyszła Wielka Brytania, prawda?
Więcej o ludziach. <laughs> Tak, dokładnie.
My podskoczyliśmy trochę takim psim swędem, podskoczyliśmy na wyższą pozycję, ale rzeczywiście jesteśmy ciekawym rynkiem atrakcyjnym. Atrakcyjnym jesteśmy choćby z uwagi na to, że jesteśmy bardzo zróżnicowani. W Polsce w zasadzie, jeśli chodzi o strukturę produkcji kosmetycznej, rozkłada ona się mniej więcej równomiernie między kosmetykę pielęgnacyjną, kosmetykę do włosów i kosmetykę kolorową. Bardzo harmonijnie, można powiedzieć, polski rynek działa, jeśli chodzi o te trzy obszary.
To widać doskonale, firma rodzinna, natomiast jeśli ktoś sygnuje się mianem firma rodzinna, to moim zdaniem musi chodzić o coś więcej niż o same korzenie. Ja mam tutaj na myśli relacje z klientami, z partnerami biznesowymi, generalnie szeroko pojętą etykę biznesu. To jakie wartości rodzinne staracie się cały czas pielęgnować mimo skalowania biznesu tak naprawdę?
Wie pan, trudno powiedzieć, czy to są wartości rodzinne. Ja sądzę, że one są o wiele szersze te wartości.
Okej.
Sądzę, że tak, uniwersalne.
Uniwersalne.
Że są to wartości, które byśmy chcieli, żeby w naszym życiu społecznym funkcjonowały na co dzień i żebyśmy mogli harmonijnie współdziałać i nie tylko zawodowo, ale i prywatnie w oparciu o te podobne wartości.
No właśnie, to jakie wartości są tutaj kluczowe przede wszystkim?
Wie pan, ja przypuszczam tak, że tworzenie długoterminowych relacji dotyczy to zarówno sfery pracowniczej w ramach firmy, budowanie firmy przez wiele lat na bazie tych samych ludzi zaangażowanych, odpowiedzialnych, którzy czują nie tylko potrzeby, prawda, finansowe, zarobkowania, ale też stanowi to dla nich jakąś ważną wartość życiową.
Okej.
Z drugiej strony kreowanie relacji długoterminowych, rzetelnych z naszymi klientami, którzy są naszymi klientami, ale są naszymi przyjaciółmi. Te relacje przenoszą się również poza sferę czysto biznesową.
Okej. Dzisiaj na targach HPCI proponowaliście kilka stref tematycznych, to gdybyście mogli opowiedzieć, bo zbliżamy się już do końca targów, co dzisiaj mogli wasi odwiedzający zobaczyć na stoisku.
Podzieliliśmy to na tytułem surowce kosmetyczne do wszystkich zastosowań.
Okej.
Zarazem rozpoczynając od pielęgnacji skóry, pielęgnacji włosów, kosmetyki kolorowej, idąc po ochronę przeciwsłoneczną, kosmetykę myjącą, jak i pielęgnację zębów. W tej chwili, jak zobaczą Państwo, na pewno niedługo będziemy mieć duże promocje w tym kierunku, pokazywania tego, że mamy tak naprawdę pełne portfolio do wszystkich zastosowań kosmetycznych. W tej chwili uzupełniliśmy, w tym roku udało nam się uzupełnić Nasze portfolio o te wszystkie surowce do wszystkich tych segmentów.
No i co ważne, też nowe kompozycje zapachowe na rok 2025, 2026 nawet. W takim razie jakie zapachy będą definiować ten rynek? No i może troszeczkę też szerzej, generalnie jakie trendy?
No, mówi Pan o tej najbardziej atrakcyjnej części kosmetycznego biznesu, tej, która jest z pogranicza sztuki,
Tak, o. A to romantycznie.
wiedzy technologicznej. Jeśli Pan będzie rozmawiał z perfumiarzami, każdy perfumiarz czuje się artystą.
To prawda, rozmawiałem.
Część z nich zresztą wygląda <laughs> bardzo ekscentrycznie. Są to osoby bardzo kreatywne, myślące nie tylko w kategoriach, w wąskich kategoriach sukcesu technologicznego, ale również pewnej wizji i upodobania, jeśli chodzi o zapachy.
To jakie rzeczywiście trendy na ten kolejny sezon mogliby w świecie przede wszystkim aromatów, już zostańmy przy tym romantycznych zapachach.
Tu ja bym się nie odważył powiedzieć, jak to wygląda. To wszystko się rozkłada troszkę w zależności od produktu.
Okay.
No, teoretycznie możliwości są trochę ograniczone. Mamy zapachy spożywcze, mamy zapachy kwiatowe, mamy zapachy czerpiące inspiracje z bardzo takich różnych źródeł. Natomiast zmieniają się proporcje, prawda, udziału poszczególnej linii zapachowej w produktach. I na pewno jak będziemy się zbliżali do okresu świątecznego i będziemy w segmencie świec zapachowych, pojawią się zapachy, które będą się kojarzyły ze świętami, będą cynamony, będą wiele aromatów, tak, wiele, na pewno gdzieś zapach makowca, sernika gdzieś będzie się przebijał, prawda, czy nawet tej prostej jodełki świątecznej.
No. Tak. Ponadczasowe. No nie, no, kończymy rozmowę, bo ja już się rozmarzyłem. Dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.